Bardzo dzień dobry, witam serdecznie Was w kolejnym odcinku o akcesoriach do perły. Szyberek wstawiony, sprawdza się bardzo fajnie. Yy, kupiłem to, co mogliście widzieć już na odcinku z Oławy, yy, a mianowicie panel solarny. Tam tak tylko rozłożyłem na szybkiego, Wam pokazałem, jak to działa, a dzisiaj tak szczegół, bardziej szczegółowo chcę Wam pokazać, co to jest za panel fotowoltaiczny, co było w komplecie, jak on działa, jak go się rozkłada, wszystko po kolei. A mianowicie, no jak pewnie wiecie, jest, jest to panel solarny firmy Dokio. Nie jest to żadna współpraca, słuchajcie, to kupiłem za własne pieniążki. Już chciałem to mieć jakiś czas temu, naczytałem się dużo, naoglądałem i po prostu chciałem i mam. Tych paneli fotowoltaicznych jest dosyć sporo na rynku, a ta firma, jak poczytacie sobie na forach kamperowych, kamperwanów, przyczep w ogóle, to jest jedna z bardziej polecanych firm chińskich właśnie do zakupu właśnie tych, która właśnie produkuje te panele fotowoltaiczne. No ja też skusiłem się właśnie na tą firmę. Jest to panel, słuchajcie, jest to panel o mocy trzystu watów, taki najmocniejszy jaki znalazłem. Powiem Wam, że całkiem spoko to ładuje. Teraz co było w komplecie? Zanim przejdziemy do rozkładania tego yy, panela całego, pokażę Wam, co było w komplecie. Tutaj mam tylko już kabelek został. W komplecie dostajemy kabel o długości trzech metrów fotowoltaiczny. No przyznam, troszeczkę krótki, trzeba by go przedłużyć. Jest tutaj wtyk taki fotowoltaiczny klasyczny, a z drugiej strony jest taka końcówka X T sześćdziesiąt, często gęsto stosowana w elektrycznych rowerach i tu też to zastosowano. Oprócz tego kabelka w komplecie dostajemy tutaj o taki zestaw akcesoriów. Tutaj mamy, yy, weźmy to, tutaj mamy taki też wtyk X T sześćdziesiąt. W ogóle sterownik, do którego za chwilę przejdziemy, ma gniazda X T sześćdziesiąt i dlatego tutaj porobione są końcówki właśnie takie na X T sześćdziesiąt. Tutaj mam taki bardzo fajny kabelek, taki króciutki, o długości trzydziestu centymetrów. Yy, czekajcie, za jasno trochę jest, o, tutaj będzie lepiej. Yy, właśnie mówię, X T sześćdziesiąt końcóweczka i z drugiej strony taki wtyk, gdzie możemy podczepić sobie takie oto końcóweczki, dali nam w zestawie do różnych urządzeń i tu się wyciąga. O, i tu się wyciąga. Nakładamy sobie, tutaj jest gniazdo z tyłu, taka przejściówka i tak sobie o, jedną ręką to jest ciężko, słuchajcie, o, tak wam pokażę. Nakładamy sobie cyk, już mamy inne wejście, w zależności jakie tam urządzenie macie. Tutaj oczywiście dwanaście, mówię o urządzeniach dwunastowoltowych, bo takie wyjście sterownik nam daje. No i mamy tutaj klasyczne podpięcie pod akumulator na tak zwane krokodylki, o.
I też sobie wpinamy w sterownik. Sterownik, jak widzicie, zamontowałem sobie z boku fotela koło mojego panela tutaj z elektryką. E, e, tutaj mamy właśnie podejścia X T sześćdziesiąt, możecie zobaczyć wtyczka. No jeszcze w komplecie jest taka właśnie końcóweczka X T sześćdziesiąt z dwoma końców, dwoma kabelkami wystającymi, gdzie możecie sobie dolutować, tak jak ja w tej chwili opcjonalnie dolutowałem do, bezpośrednio do akumulatora. I, no i tak to właśnie wygląda. Sterownik jest taki, to nie jest M P P T P, czy jak to tam się tam mówi, nie wiem, nieważne, ważne, że ładuje. Tu mamy takiego, co tu mamy? Tutaj mamy przycisk on, off. Możemy włączyć wyjście albo wyłączyć. Chodzi o to wyjście na źródła zasilania jakieś tam. Mi jest to niepotrzebne, więc mam to stale wyłączone. Podpięcie pod baterię mam już stałe. Teraz wystarczy podpiąć panel i go rozłożyć. Aha, jeszcze tutaj są gniazda U S B dwa do dyspozycji. I co ważne, te gniazda U S B, tak jak jest tutaj napisane, zobaczcie, co prawda po angielsku wam przetłumaczę, jest napisane, że ten kontroler może ładować, e, odbiorniki U S B bezpośredniego podłączenia pod akumulator, czyli z samego panela fotowoltaicznego możemy ładować urządzenia podpięte pod U S B. Fajne, fajne. No i co tu jeszcze mamy? W góry mamy przycisk funkcji, możemy sobie przełączać P V, ile daje volt w tej chwili, nie mamy podłączone, to jest zero. Load, czyli ile ładuje, też zero. No i takie o, bateria, ile ma stopni, coś tam. I woltaż baterii, ja to mam na stałe, jak wchodzę do auta, to widzę, ile hotelówka ma, ale nastawmy sobie P V volt, load amper, P V ile amper daje. O. Najpierw podłączamy kabel pod panel. On jest taki składany na rzepy, słuchajcie, wszystko się tu składa. Tu z tyłu wystaje kabelek, spójrzcie. Tu jest taki kabelek. Właśnie na ten nasz solarny. Tykamy sobie go tutaj. Wszystko robimy przed rozłożeniem, prawda? To odstawiamy na bok. Na razie. I teraz tą wtyczkę od panelu podłączamy. Plus, minus. W X T sześćdziesiąt plus jest zawsze taki kwadratowy, a z drugiej strony jest ścięty, więc podłączamy to w ten sposób pod panel. I teraz bezpiecznie możemy go rozłożyć. Gdzie to rozłożyć, bo w takim cieniu stanąłem. Dobrze, rozłóżmy go, zobaczymy. To nie o to chodzi, żeby wam pokazać, jaką moc w tej chwili daje, bo to będzie w moich filmach non-stop się przewijało, to wy nie zobaczycie. Chodzi o to, żeby zobaczyć, czy w ogóle działa. A sam panel rozkładamy po prostu pyk, cyk i teraz te dwie, cyk, cyk i już jest gotowy do pracy. Zasłoneczka. Można go oprzeć o właśnie w ten sposób. Trochę tutaj gałęzie rzucają cień, no ale jak mówiłem, nie o to chodzi. Proszę bardzo.
osiem i pół ampera w tej chwili daje. Jakby się zmieniło ułożenie, nie to jak zwykle, nie to biorę. Bateria siedem procent, nie wiem co to znaczy. trzynaście i sześć wolta, a w tej chwili jest osiem i pół. No spróbuję troszeczkę bardziej ułożyć panel. O, już jest dziesięć i dwa. To w zależności jak się ułoży, wiecie, jeszcze tu gałęzi mi trochę, te tu przeszkadzają, trochę gałęzi nie widać. Ale o, tak ładuję. No, i tak pokazuje tu dziewięć, dziesięć przecinek trzy. Tutaj pokazuje dziewięć przecinek trzy ampera. No tak to właśnie wygląda. Myślę, że około dziesięciu amperów będzie ładował. Także <laughs> dla mnie to jest tak całkiem spoko opcja. Zastanawiam się, czy by nie zmienić sobie tego sterownika na Victrona. Tylko kurczę, no Victronów nie wiem, czy Victrony nie mają wyświetlaczy. Wszystko trzeba w aplikacji w telefonie sprawdzać. A tutaj wejdę i widzę od razu, jakie mam parametry. Kliknę sobie parę razy. I powiedzcie mi, czy Victron będzie lepszy. Co to znaczy te M P T T? Co to za różnica jest? dziesięć amperów. Co to jest za różnica między tym a tym sterownikiem? Czy da mi więcej prądu? Weźcie mi wytłumaczcie, bo ja nie, nigdy tego nie rozumiałem. To są moje pierwsze takie podejścia w ogóle z fotowoltaiką w aucie i, i w ogóle, nie? Dlatego tak się zastanawiam. Teraz zastanawiam się, czy by nie dorobić do tego jakichś tam panelików, takich z tyłu, żeby podtrzymywać to, nie? Do góry. Mam takie stare nóżki od namiotów, więc może je wykorzystać. Tutaj porobić jakieś kółeczka, bo nic nie ma takiego. Porobić tutaj kółeczka jedno, drugie i po prostu w dwóch, trzech miejscach podeprzeć, żeby to bardziej jakoś tak efektywnie pod słońce ustawiać. No ale i tak dziesięć amperów to jest, myślę, że spoko. W takim pełnym słońcu, jak będę stał dziesięć amperów, jak ja zużywałem ile? trzydzieści, czterdzieści amperów z akumulatora mi schodziło, amperogodzin. To, to, to jest przy dziesięciu amperach to jest kurde dziesięć, cztery godziny i akumulator naładowany ponownie z powrotem. Nawet jak gdzie połowa tego, osiem godzin. Nie. Znaczy nie wiem, jak często będę używał tych paneli, pewnie na jakichś wyjazdach na pstrągi i te inne sprawy. Wtedy już energii sobie nie będę żałował, bo mam się czym zasilać. <laughs> Zostawię Wam link oczywiście w opisie filmu, gdzie sobie kupiłem to. Koszt tego około osiemset złotych, jakoś tak, nie pamiętam. Ale fajne, lekkie. Fajnie, fajne miejsce znalazłem w busie, żeby to chować. Jeszcze widzieliście, ale jeszcze raz Wam pokażę. No i odłączanie jest takie samo jak włączanie, tylko w odwrotnej kolejności. Najpierw składamy panel. Tych dwóch. O, do góry go uniosę, żeby tam nic nie zabrać. Tych dwóch. O, cyk. I on już jest. Tu są rzepy, automatycznie się czepiają. To odpinamy.
I panel złożony. Odpinam kabelek. O, kabelek schowany. Teraz chodźcie, go schowamy w aucie. A w aucie idealne miejsce na schowanie tego urządzonka jest tu. Między Webasto. Czekajcie, tu trochę bałagan mam, bo coś robiłem. Po prostu tu. Cyk. I sobie siedzi. Schowane, elegancko, z boczku. Pokażę Wam tylko jeszcze, zobaczcie, ostatnie moje loty dronem. Nagrywałem film na kanał o rowerach i o, było drzewko, <laughs> więc muszę wymienić śmigło. Nie wiem, czy wszystkich nie powymieniać. Nie, nie ma sensu. Te, te bym wymienił, bo nie ma tej końcówki. I te trzy śmigła. Kupiłem sobie na AliExpress śmigła, szesnaście śmigieł kupiłem za chyba dwadzieścia pięć złotych. A jeszcze od jak kupiłem D J I, to chyba dostałem dwa komplety śmigieł oryginalnych. Także no. Nie ma, wiecie, nie ma szkód. Jak, jak się nie lata, to nie ma szkód. Jak, jak się lata, to się ma szkody. Dobra, to tyle w tym odcinku. Chciałem Wam pokazać ten panelek, który będzie ze mną jeździł. Tu chłodzi mnie już szyberek. Elegancko. Fajna sprawa, kurde. Zawsze marzyłem o takim czymś. I mam. Ha. Trzymajcie się, do następnego.